Metoda na życie i sposób na tłuk, na kryzys, na gnicie, na chaos, na ból. Gdy nie wiesz, dokąd iść, krzyk zmęczył cię.
Za szyjkę mocno chwyć i napij się!
Życzenia.
Cześć.
O, siemanderko. Jesteśmy ze sprzętem. Tutaj już wszystko będziemy. Już tu jest załadowane, tylko jeszcze tak. Tu no, łańcuch chodzi, tu ma być naprężone tak, żeby leciutko. I jeszcze tylko musimy to łożysko igiełkowe tutaj nasmarować. O, tu są dziurki.
Mhm.
I musimy nabrać smaru. Tu mam taką smarowniczkę do tego. Tylko zaraz muszę wyciągnąć ten tłok. No. Jest. Dobrze.
Gustlik, patrz.
No tak.
Ciągnij. <laughs> Masz.
Dobrze. Wietrzyć. Teraz ten tłok muszę tam wcisnąć. To nie jest takie proste. Takie. O. Teraz ten tłok tu. O. Ła, odpowietrza się.
No. Pyka, pyka.
Teraz tak. Dobra.
I co? Nasadkę jeszcze.
I teraz jeszcze kluczem tam, żeby wcisnąć mocno.
Aha.
No. O. Pompować.
Idzie coś?
O. Jest. No i teraz drugą stronę. No. Nasmarować to łożysko.
Dobra. I teraz lejemy paliwo. Patrzcie, ile śniegu u nas jeszcze jest. Ale już pod drzewami już
No. Cieplej trochę widocznie.
cieplej. Dolejemy paliwa. O. Dobra. Kręcimy. Teraz tu wyczyścimy ładnie, żeby brudu nie naleciało. I olejek.
O, jak sprytnie otworzyłeś.
O. I teraz olejek. O. Proszę bardzo. O kurde. Proszę.
Oryginalna plomba jeszcze.
Trzeba jeszcze odbezpieczyć maszynę losującą.
No. Kruszynowy olejek.
No. No i wlamy, czekaj, jeszcze wlewamy, jeszcze tu sobie zrobimy.
Wlewamy.
O, uchwyt, bo żebyśmy mieli jak złapać to.
Uchwyt, no.
O, dobra, nie będziemy tego rozpieczętowywać wszystkiego. I lejemy.
Mistrzu, rozpocznij ceremonię.
O, musisz podnieść mi tą maszynę do góry.
Nie trafi. Mhm.
O.
Trafiłeś.
Żeby musimy przelać później ten olej w małe butelki. To będzie lepiej lać.
Mhm. No.
Już. Wyczyścimy, żeby nie leciało. O. Tu mamy taką robótkę. Tak, po zimie.
No.
Tu było drzewo przykryte. I tak, musimy tą plandekę wziąć, tu się dostać. Zrobić sobie front robót.
No.
Nie tniemy siekierą tych kawałków, bo jest bardzo twarde, bo ono już jest przesuszone.
Stare już.
Tak, i dlatego siekierą ciężko jest ciąć takie suche drzewo. Także łańcuch się sprawdził. Dziękujemy bardzo Kruszynie za łańcuszek, za olej do łańcucha i za olej do paliwa.
No.
Fajnie.
Dzięki wielkie.
Już, dzięki.
Rodrigo.
A tu sobie zrobimy taką pałkę Masajów. Ładnie wyszlifujemy.
Bojową? <laughs>
No taka będzie do
Obrony własnej.
Dobra, o, za przeproszeniem, do mocnego uderzenia.
Do mocnego uderzenia. <laughs>
Ładnie wyszlifujemy. No.
No jak piącha wygląda.
Ładny kawałek.
Tacy sami, a piącha między zębami. <laughs>